Siemaneczko.
Kochani, słuchajcie, ja dzisiaj przejmuję troszeczkę Nikoli kanał na początku, ponieważ nie myślcie, że to są lifehacki, piąty odcinek.
Bynajmniej,
Zaraz to sprawdzę, czy daliście 35 tysięcy łapek w górę, a nawet jeśli daliście 35 tysięcy albo ponad 35 tysięcy łapek w górę, tak jak mówi Nela, to i tak nie nagramy kolejnej części, dlatego że zrobię dla niej pranka i zlikwiduję jej tą łapkę w górę, łapki w górę i zostawię dużo, dużo mniej i nagram jej reakcję. Także słuchajcie, oglądajcie nas do końca. Także słuchajcie, jesteśmy na stronce Nikoli. Już tutaj wchodzimy pod ostatni filmik i... Nie wierzę. 35 tysięcy, równe 35 tysięcy, czy wy oszaleliście?
Czy ta seria się kiedyś skończy?
Nie wierzę w to. Oj nie, słuchajcie, ja nie będę nagrywał następnego lifehacka z Nikolą, bo to już by był piąty lifehack. Wy oszaleliście, wy chcecie najlepiej, żeby było ze 100 tysięcy tych odcinków lifehacków, ale ja powiedziałem nie, dosyć. Mam pewien pomysł, za chwilę wam go pokażę i nagram reakcję Nikoli, <laughs> co ona powie na to. Dobra, więc słuchajcie, teraz idziemy do Nikoli poinformować ją o tym, że niestety nie udało ci się uzbierać 35 tysięcy, aczkolwiek to jest, wiecie, fake. Może mi się uda. Siemanko! Co tam słychać?
Nie, tak się uczę trochę.
Uczysz się trochę?
No, śpiewam.
I jak tam po obozie tym muzycznym?
Fajnie.
Epicko. Słuchaj.
Chodźcie na Monikę, tam więcej.
A, bo Monika Antczak vlog też dała, słuchajcie, z tego właśnie jak Nikola była na tym całym tygodniowym obozach muzycznych, tak to się nazywało.
A, mama Monika to dała też.
A przyszłem do ciebie po prostu...
ponieważ
Mam dla ciebie troszeczkę złą informację.
I pranka, nie, ja nie chcę pranków, tak.
Nie ma pranków żadnych. Zdziwiona, że ja nagrywam?
Challenge, tak, ja nie chcę.
Nie chcesz pranków. Słuchaj,
Nie idę nigdzie.
nie idziemy nigdzie, ale też nie będziemy nagrywać twoich lifehacków.
Czemu?
Bo nie ma 35 tysięcy łapek w górę.
Ale jest piątek. Na pewno jest.
Nie.
Patrzałam wczoraj, było 33, więc dzisiaj już powinien dobić.
To chyba cię pomyliło. 3300 było może. Zresztą, no dobra, jak mi nie wierzysz, chodź zobaczyć.
nie będzie piątych lifehacków,
Bo no nie ogarnęłaś. Nie dali tyle łapek w górę już. Koniec szału, koniec trendów i w ogóle.
No dali na pewno. Ale przecież widziałam, tata.
Co?
No przecież widziałam.
Nie no, mówię ci, no chodź, to chodź ci pokażę, no to jak nie wierzysz. To zawsze musi mieć swoją prawdę i rację jakąś. Mówię ci, że nie ma. O! Ała! Chodź ci pokażę.
Zakłamany.
Proszę bardzo.
Nie wierzysz? No już ci pokazuję.
Czekaj, włącz YouTube'a.
Nie, nie, ja tu mam, nie, no po co tam?
A, tu masz.
Miałem to poczekaj. O! Widzisz, poznajesz? Co to jest napisane? Testujemy czwarte lifehacki. I niestety więcej praktycznie miałeś tutaj, zobacz, łapek w dół, bo miałeś 731 i 3000 łapek w górę. Koniec! Nie ma piątych lifehacków, postawiłem na swoim, słuchajcie. Także fajne, dzięki za oglądanie. No.
Co zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Ten.
Co? To ty to zrobiłeś screena?
Co? Nie, ten. Co tu się włączył? TikTok. Ten.
35 tysięcy. Mnie nie okłamiesz.
Czemu? Czemu? Oni to dzisiaj wbili. Czemu dzisiaj wbiliście akurat ten 1000 i...
I przez was muszę nagrywać piątą część.
A za to, że mnie okłamałeś, teraz cię czeka kara. Więc słuchajcie, zapraszam już do was do oglądania naszych lifehacków seria 5. Więc słuchajcie, pierwszy lifehack, no to tatusiu będzie teraz, no, mam nadzieję, że ci się podobał, no bo jedziemy na stację i masz dużo paliwa?
No, żebyś wiedział, że akurat mi się rezerwa dzisiaj zaświeciła.
No to dobrze, bo idziemy zatankować paliwo.
A płacisz czy coś?
Ale nie, ja nie płacę, ty nie płacisz.
A co? Za darmo?
Tak?
To pasuje, to mogę jechać z tobą.
No to idziemy.
Co ty ściemniasz?
Dobra, tato. Nie, nawet nie wyłącz, nie wyciągaj pieniędzy. Ja mam tutaj zapisany kod, który zaraz będziesz musiał wpisać i będziesz miał za free.
Czemu? Tak?
Tak.
No dawaj, no.
Dobra, jest ten kod tutaj do wpisania.
No dawaj, no.
Okej, ja ci podaję.
No.
1.
Czekaj, daj na kamerę, słuchajcie. Bo...
Dobra.
<laughs> I ty wierzysz w takie głupoty, dziecko, no. Ile, ile?
1,
No.
2, 2, 4, 8, 7 i 2 razy ok wciśnij.
No. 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 Okej.
Tak, 2 razy.
Raz, dwa.
Ty! Rozpocznij tankowanie na pompie po zatankowaniu w przycisk. Okej, i wydruk? Ej, dawaj ten kod, ja go chcę częściej, ty! Normalnie mogę tankować? No nie gadaj! Z lifehacków to wziąłaś?
No?
Pokaż, ej, ja nie wierzę, nie wierzę. Czekaj, leci, zobacz. Ej, leci, tankuje się. Masakra, to działa. <laughs> Ale patent. A tak naprawdę to słuchajcie, ten lifehack
Nie działa.
i nie wierzcie w to. To są bzdury. Zapłaciłem za swoje.
Jedziemy! Teraz w sumie. <laughs>
Zanim rozpoczniesz tankowanie. Przestań, przestań.
A może wciśnij tutaj, a może wciśnij jakiś tu wybierz czy coś.
I ty wierzysz w te głupoty? I ty wierzysz w te głupoty. Dobra, idziemy do domu, przecież przez te to więcej na paliwo stracę z tobą jeżdżąc.
Więc do drugiego lifehacka będą nam potrzebne moje ulubione chrupeczki. Zobaczcie, to są moje ulubione chrupeczki, tak? I jeszcze takie chusteczki właśnie nawilżane mogą być w sumie. Po prostu z takim opakowaniem, z takim otwieram po prostu. Teraz to mamy ich bardzo dużo, no bo mam młodszą siostrę, więc tatusiu możesz pójść i zobaczyć, czy mama... Ma! No, widzisz. Chodzi mi o takie właśnie chusteczki z takim otwieraniem, zobaczcie.
I co ty chcesz z tego zrobić? Tylko nie zmarnuj tych chusteczek, bo to są Nelly chusteczki.
Nie, chusteczki. Nie, ale patrz.
A chrupki to możesz zmarnować i zjeść.
Chodzi o to, że to musisz, ty to zrobisz, no bo ja to mogę coś zepsuć.
No, co mam zrobić? Wytłumacz.
To masz oderwać, bo to chyba łatwo pójdzie, nie musisz nożem.
To? To mam oderwać?
I tutaj tak, to oderwać.
Dobra, i no postaram się. I co?
No i tutaj zrobić taką jakby kreskę, dziurkę.
Aha.
Taką wiesz, o, taki przestrzeń.
Dobra, to nagrywaj mnie.
Żeby można było wkładać palce przynajmniej, nie? Żeby brać było.
Słuchajcie, pomagam Nikoli.
Słuchajcie, tego nie było w planach, ja nie wiem, o co chodzi.
Pokażę wam fajną sztuczkę. Jak na przykład odczepić coś, co jest na klej, a nie chce łatwo zejść.
Jest! Udało się!
Mamy to.
Mamy to. Więc słuchajcie, jesteśmy na naszym stanowisku i tutaj już...
Teraz co? Tak to przyłożyć?
Tak, przyłóż, przyłóż.
Mocno.
Mocno, mocno, mocno.
O, żeby się chrupki nie zgniotły.
Nie. I słuchajcie, o to chodzi, że po prostu zawsze wam chrupki wysychają i są potem takie, wiecie, twarde, a dzięki temu świeżutkie.
Dobra. A tu dzięki temu cały czas będą świeżutkie.
Więc słuchajcie, ja testuję i sobie jem. Aha. No.
I nasza paczka jest zamknięta. <laughs> Fajnie to wygląda.
Ale fajne. To bardzo ładne.
Naprawdę i cały czas to będzie świeże te chrupki.
No naprawdę, więc tego lifehacka drugiego zaliczamy.
Tu się zgodzę z tobą, że ten lifehack był nawet spoko w porównaniu do tamtych na stacji benzynowej.
Zaliczamy i fajny. Więc kochani, widzimy się już w trzecim lifehacku.
A ja, słuchajcie, zapomniałem powiedzieć, że
No.
jeśli będziecie chcieli szóstego lifehacka, na który już naprawdę ciężko będzie mnie namówić, bo dzisiaj mi się nie udał mój prank, Nikola się skapła, to trzeba zostawić pod tym filmikiem tyle, żeby nie dali rady. 37 tysięcy łapek w górę. Taka tam sumka. Także słuchajcie, 37 tysięcy i będzie szósty odcineczek.
Na pewno dadzą radę. Wierzę w was.
Nie tym razem.
Już jest koniec.
I co potrzebujemy teraz do trzeciego lifehacka? <laughs> Lifehacka twojego zmyślonego.
Potrzebujemy na pewno miskę jakąś.
A to mamy. Ty, mamy miskę, no.
No. No to można szykować i Oreo.
Nie mamy.
No to lecisz do sklepu.
Nie. Ja już ostatnio mówiłem, że nigdzie nie idę. Ty idziesz.
No idź.
Nie. W sumie Oreo. A to coś do jedzenia będzie?
No, do jedzenia.
No dobra, to idę.
Mhm.
To poczekaj chwilę, to poczekaj. Oczywiście, ja już byłem po Oreo. Trafiłem jakiś podwójny krem, słuchajcie, coś takiego. Nie wiem, czy takie coś... Bo to jest jakaś różnica? Siemson. Jest jakaś różnica?
Hej, masz?
No.
Między czym?
No nie, bo tam różne smaki były. Wziąłem naturalny, tylko że ten podwójny krem był.
Nawet lepiej, no.
Nawet lepiej?
Mhm, tak. Może kilka Oreo sobie tak zrobimy, że takie białe właśnie.
Aha, że to wszystko z tego środka tu dajesz do miseczki.
Tak jest.
Dobra, spoko. A teraz co z tym? Jemy to?
Znaczy będziemy to jedli, ale najpierw to włóż do mikrofali.
Do mikrofali.
Mhm.
Spoko, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, już to mam gotowe. Zamykam, wkładam to do mikrofali. Na minutkę starczy?
Tak.
Zobaczymy, czy coś się z tym robi, słuchajcie. Dobra, bo coś śmierdzi. Czujesz? Ała, jakie gorące. Ała.
Tak?
No. Czekaj. Dawaj. Idziemy z tym na stół, słuchajcie.
O!
Ej, trochę się roztopiło.
Oblizałam je.
Ja.
Taki sosik teraz.
Fajnie.
No. Dobra, teraz bierz Oreo.
I co?
I
Próbujemy? Próbuj pierwsza, ja się boję.
nie wiem. Jest gorące, nie?
No. I co? Ma to sens? Ten lifehack?
Jak normalne Oreo.
A na ciepło? Mm. Mhm. Mm. Dobra.
No dobra, ale nie ma sensu.
Ale tego bez sensu trochę, bo to leży na ciepło, ale
Ale nie, trochę fajny ma smak taki.
no inny taki, no bo na ciepło i dlatego zawsze na ciepło jest lepsze.
Inny, więc no zaliczamy i jak macie Oreo, to możecie spróbować,
Spoko, ale takie nijakie trochę.
bo teraz nie ma. Dobra, zasmakowało mi.
Mm.
Lecimy do czwartego.
Okej.
Więc słuchajcie, to jest ostatni lifehack, ale też może być bardzo fajny, czwarty. Więc tatusiu, ja się przygotowałam, nie musisz po nic iść do sklepu, tylko
I to mi się podoba, a nie tam jakieś wchodzenie do sklepu.
mi możesz przynieść. Mam tu talerzyk ogólnie, możesz mi przynieść wodę.
Wodę?
Nie tak dużo, ale... Dziękuję bardzo, no fajny kubeczek.
Proszę bardzo.
I jeszcze są nam potrzebne skittlesy. Takie czarne.
Skittlesy, talerzyk, woda, ten lifehack jest na pewno jak szkoda gadać.
I słuchajcie, zanim go zaczniemy, to błagam was, zostawcie.
<laughs> No.
37. 6. 36 tysięcy, ale nie żebraj, bo teraz ledwo dali radę dać ci 35 tysięcy.
Ledwo.
Ale co wam szkodzi te...
2 godziny przed tym, jak zacząłeś nagrywać ten odcinek, dali ci 35 tysięcy łapek w górę. Więc to jest nierealne.
Ale co wam ten jeden coś zrobi?
Ale nie rzecz, to jest nierealne.
Chciałam powiedzieć, proszę pani.
No, proszę pani, proszę pana, dawaj.
Proszę.
Chyba że ten lifehack będzie fajny, no to możecie dać jej jedną łapkę w górę.
Okej.
Niech wyżebra.
Okay. Postaramy się.
Jedna łapka w górę za to, że ten lifehack będzie fajny. Ale musi być fajny.
Co ci szkodzi zostawić tą łapkę w górę? No zostaw.
Mi nic nie szkodzi.
Ale mówię do widza teraz. Co ci szkodzi? No zostaw.
No co, a to widz już nie chce ci dawać łapy w górę, bo...
Tata, nożyczki, weźmy to. Więc słuchajcie, już mamy nasze skittles ułożone w takie kółeczko. O, nie.
I teraz sobie do 21 Skittlesów wyjdzie gratis, czy co?
No i teraz po prostu zalej to wodą tutaj na środku. Ty to masz zrobić.
Ja?
Tak, bo to będzie na ciebie się nie będzie, I tak w środek, tak powoli, żeby to do każdego Skittlesa doszło.
Tak? Bo jak coś spadnę, to będzie na mnie? No. Mhm.
Zobaczycie, co się dalej stanie. Trochę tu, tam, no, nie przylej.
I co?
Czekaj.
<laughs> I znowu pieniądze zmarnowane.
I teraz musisz czekać. Ale to się musi roztopić.
Bo tu się nic nie dzieje.
O, patrz, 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 puszcza.
Co puszcza?
Farbę, znaczy farbę, no.
Jaką farbę?
Barwnik.
No przestań, przecież tu się nic nie robi.
Patrz, patrz, patrz. Patrz, widzisz?
Nie.
Patrz, patrz, patrz. Mega.
Ej!
I faktycznie? Co to jest? Co to jest, ej?
Ale mega to wygląda.
Ty żeś pomalowała czymś prędzej.
Nie no, co ty, ale mega, ale patrz, jak to wygląda, kurde.
Przyznaj się, ale jak ładnie. Nie dmuchaj teraz, bo tak by nam pomieszałoby się wszystko. Ale to ładnie wygląda, naprawdę.
No, ej, to różowe to najmniej, ale ładnie, naprawdę.
Nie spodziewałem się takiego efektu.
Ej, to trochę chyba idzie do przodu, tak bardzo powoli, ale idzie.
Mhm.
Ale mega to wygląda.
Ale pięknie.
Nie doszło do końca, ale naprawdę to epicko wygląda, już możemy zaliczyć.
Także słuchajcie, kochani.
Ej, co, to cały czas
Myślę, że ten lifehack jest zaliczony. Podoba.
zaliczony, to tylko nie zaliczyliśmy pierwszego.
Bardzo nam się podoba. Ale...
Niestety to już chyba tym razem jest ostatnie lifehacki.
Zaraz się złączy. Tam długo.
Bo już nie dajecie jej tyle łapek w górę, ile ona by sobie chciała, dlatego powolutku już mówimy. <laughs> Tak jest, tak jest. I nie, bez żebrania. Nie, że sobie będziesz gdzieś pisała na Instagramach, TikTokach, że chcesz, żeby ci dawali łapki w górę, bo nie żebrzemy i po prostu kończymy w ten oto piękny, kolorowy, tęczowy sposób. Do zobaczenia już w jakimś innym odcineczku.
Tak. Zostawcie łapki w górę dla mojego kotka, żeby był zdrowy.
Przestań żebrać, bo już ci nikt nie daje łapek w górę.
Żeby był zdrowy.
Miau. Słyszysz, nawet kot powiedział, żebyś już nie żebrała, bo 36 tysięcy łapek w górę to oni już nie dadzą, bo teraz już mieli ciężko. Także możecie subskrybować kanał gdzieś tam na dole.
Pa! Subskrybujcie, dajcie, 6 tysięcy łapek w górę.
Dzwoneczek. U Nikoli na czole teraz jest podpięty Instagram. Wchodźcie na jej Instagrama i się z wami żegnamy.
Żegnam.
Pa, pa!
Pa!
A tymczasem kolorowa tęcza. Ale pięknie to wygląda, naprawdę.
Mam ochotę ją zepsuć, ale jeszcze zaczekamy.
Nie, kurczę, naprawdę, że tak poza kamerami nawet fajne te lifehacki są, wiesz?
Jeszcze zaczekajmy. No.
No, nawet fajne są. Nawet bym chciał ten szósty odcinek, wiesz? No ale nie, nie mówił.
Nie, nie, to lifehacki już więcej nie nagrywam, nie, nie.